Witajcie. To już trzeci odcinek serii o Mieszku Pierwszym z pocztu Władców Polski. Żona Dobrawa. Urodziła się dziewięćset trzydziestego roku. Była córką czeskiego władcy Bolesława Srogiego, żoną Mieszka Pierwszego. Mieli syna Bolesława Chrobrego. Pochodziła z dynastii Przemyślidów. W dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku poza chrzestem Polski był sojusz z Czechami i ślub Mieszka Pierwszego z Dobrawą. W dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku zmarła Dobrawa. Jako dokonania niektórzy jej przypisują wprowadzenie chrześcijaństwa. Ja Państwu dziękuję i zapraszam do czwartego odcinka serii o Mieszku Pierwszym. Cześć!